Witam was dzisiaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj wam pokażę, bo przyjechałem wczoraj wieczorem cielaki, a wiadomo, wszystkiego nie można nagrywać. Jak to wiadomo, nie każdy się zgodzi. W ogóle o, u nas wiosna się zrobiła. Była zima, już jest wiosna. Jak to mówią, pada, chlapa, mrozu nie ma, jest odwilż u nas. Teraz jest w miarę ciepło. Zaraz wam pokażę cielaki, jakie żem kupił. O właśnie, jak, jak mówiłem, jak kosiarkę kupowaliśmy, co to jest rejka. O właśnie. Tutaj ziemnie się taki dołek letki robi. Kartofle się z worków tu wysypuje, słomą, ziemią, no i nacią z, z tych, z kartofli. To jest właśnie o, taka rejka dla siebie zawsze co trochę sadzimy, o. Zboża goło, zielono. Dobra, to idziemy, o, ktoś widzę do nas jedzie. Ciekawe kto to, jakiś osobowy, ale nie wiem. Może ktoś z podatkiem, bo tata jest sołtysem, to może to ktoś jadzie, Puszek. Ktoś. A Puszek to lubi tam. Puszek to takie coś, to lubi lecieć. Jadzie, jadzie, samochód, zobacz. No, no jadzie ktoś. Puszek to ta. Puszek jeno mu powiedzieć, jadzie. O, listonosz właśnie jedzie do nas. Jednak nie z podatkiem. Oj, ciężko się otwiera, wam powiem, bo, bo to się pęcznieje wszystko i w ogóle. O, to są właśnie nowe dwa nabytki. Tak jak widzieliście, wstawiałem na shorta, to już jedną widzieliście, czy tam dwa nawet, już nie pamiętam. O, ta i ta. Po pół roku mają. Obydwie. Ta to jest taka rasa limuze, czy jak to tam? Jak, jak tego, to mnie poprawcie, jakbym coś nie tak powiedział. To jest z tych, z tych, co chodzą po podwórku, po podwórku, sorry. Co chodzą po dworze one. Z zima, mróz im nie straszny. Nie wiem, jakie to. Duże to urośnie do kilów? Nie wiem. Może mi coś podpowiecie? Może ktoś chowa z moich widzów? Takie cielaki. No i mamy chyba wszystkie, jak będzie dobrze rosło, to mamy chyba wszystkie zmienić H O na rasę mięsną. Właśnie te, co po dworzu chodzą. A mi się wydaje. No zobaczymy. Wczoraj przyjechałem, mówię. O, tutaj jeszcze poprawialiśmy, bo ta z buchty, co tego wchodziła tu do toka, srała na jedzenie i w ogóle i szczała i to później nie chciały zryć i tamtym przeleciało i to tym nie chciały, no. No i mówię, taką tą, tutaj bez ten się nie zmieści, może ciemno trochę, to nie widać. No, teraz nie wchodzi przynajmniej.
No i byśmy tą rasę zmienili właśnie na taką, a te wszystkie wyprzedali, polikwidowali. No ale zobaczymy, jak to będzie. O, buchta teraz pusta. Wszystkie pouwadzane, wam powiem, że lepiej jest, wygodniej. Bo jak cielaki stoją, to codziennie gnój, a tak to co tydzień z tej buchty to jest gorzej. Właśnie. Duszą się chyba trochę. Nie wiem, zimno im czy co? Jajcie mi, idź, jałeczka, no idź. O. A sierść, wam powiem, takiego cielaka to jeszcze nie widziałem z bliska. Sierść to ma normalnie taką włochatą, taką aż się kręci normalnie, no. No, widział mi się widać dziś? Nie widać się. Rozrzutnik czeka, może go się pomaluje, zobaczymy jak się ciepli zrobi, ale to już chyba po nowym roku. No tak jak widzicie, mam nadzieję, że powiecie mi coś o tej rasie. O tej właśnie rasie, co kupiłem. Jeśli źle coś powiedziałem, to mnie poprawcie. Może ktoś chowa, wie jak to rośnie i w ogóle. No zobaczymy właśnie. Idziemy zobaczyć. Zobaczyć rozrzutnik. Wam pokazać, trzeba go pomalować. By było, ale to mówię na wiosnę dopiero, bo nie ma gdzie. Gdzie malować, zimno wam powiem. Dzisiaj to tak, wczoraj było cieplej, a dzisiaj to taki wiaterek, mrzawka. No rozrzutnik czeka. Trzeba go ładnie pomalować by było. Wiadomo, teraz o śniegu nie ma, stopniało. Ale widać, że podłoga jest ok. O, idzie puszek z widzami się widać? Idzie puszek. Tak, no widać, nie widać. No, z naszymi. No i dziękuję za miłe komentarze. Tak jak i za te z, nie, niemiłe też. I w ogóle. Mam nadzieję, że cieszę się, że no raczej lubicie mnie oglądać, to się cieszę bardzo. Mówię, no tak jak widać, o ta opona, ale jeszcze by pochodziła, bo ona ma parę płócin, to by jeszcze nachodziła, to chyba knapik jakaś, nie wiem. To jest jakaś, nie wiem, nie polska marka, no ale będzie coś opowiadanie później. Bardziej jeszcze jak, jak mówiłem, coś opowiem o tych nabytkach, o prasie, o kosiarce, o opryskiwaczu, no ale to coś na pewno później opowiem wam jeszcze. Dobra. Idziemy do domu, wam powiem, że z domu się wcale, jak te mrozy były, śniegu tyle, nie chce się wychodzić. No, obornika trochę jest, aby się przydało więcej, bo wiadomo, nawozy są drogie, ja od tamtego roku już nawozów nie kupuję, bo są za drogie, stosuję gnojówę, obornik i wapno granulowane.
Siewką na pewno na łąki będziemy dawać. I gnojówę w marcu, to na pewno coś z tego też będzie nagrane. A my ręcznie wsypujemy, bo małe mamy siewkę, więc no. To tak jak mówiłem. Ciepło w miarę jest, ale dzisiaj jest, nie jest tak, aż. No dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. I w ogóle. Więc do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa!